Wyłącz to gówno, bo ci zrobię z mordy galaretkę. Dobra, usiądź se. Jestem Ron Weasley, mieszkam w Czarnobylu. Jestem Harry Potter i mam sraczkę. Sorry, popuściłem z wrażenia. Ty naprawdę masz ten no ten taki Mariu no taki ten co to kiedyś coś tam tam no tam tam coś tam gdzieś kiedyś coś ktoś jakoś czemuś komuś coś kiedyś. Dobra, przestań już, bo mnie głowa boli. Dobra, dobra. Chcecie coś do żarcia? Nie dzięki, mam swoją bułkę z pasztetem z królika i kremem z benzyny, mniam mniam. Poproszę trochę wszystkiego. A może by go okraść, rodzice byliby dumni. Ale ty masz kujoński pierd, Harry, popatrz se na to. Czekaj. O rany Ron, coś ty wpieprzał na śniadanie. 4 jajka, około pół metra kiełbasy i 30 kilo kiszonej kapusty. Poza tym ustanowiłem rekord Guinnessa w sraniu na odległość. O, Chocolate Frogsy, zarąbiaszcze, a w środku są karty ze zdjęciami sławnych ludzi. Święta panienko, co to jest? Miały być Chocolate Frogsy, a tu mi dają jakiegoś potwora. Kiedy w Czarnobylu był wybuch, wszystkie frogsy się zmutowały. Mam dziadka Pudziana, podobno to on go wszystkiego nauczył, łącznie z dojeniem krowów. A ten gdzie polazł? Myślałeś, że będzie tam stał i patrzał na twój zesrany ryj? Oj sorki, wymsknęło mi się, nie przepraszaj tato, to twój ojciec. No, moja matka jest człowiekiem, myślałeś, że dlaczego wyglądam jak debil? Podpalmy go, dobra błaha ha hi chue chue. Czary.